Dzień z życia w kamperze w jednym z najbogatszych miast na świecie, czyli Dubaju. Pierwsza miejscówka do spania okazała się być niewypałem, więc pojechaliśmy dalej. Zaparkowaliśmy przy samej plaży, więc nie pozostaje nam nic innego jak plażowanie. Jest to ulubiona czynność Kacpra, więc na plażę idę sama. Kacper w tym czasie korzysta z infrastruktury rowerowej i zwiedza Dubaj. Szczerze, nie sądziłam, że plażowanie w tym miejscu przyniesie mi tyle radości. Miałam też chwilę na pogadanie z lokalnym mieszkańcem o tym, jak mieszka się w Dubaju. Aby utrzymać pozory, zjadłam zdrowe drugie śniadanie, a Kacper po powrocie zrobił nam pyszną mrożoną kawę. Po kąpaniu w morzu głupio by było nie skorzystać z darmowego prysznica na plaży. Pod wieczór to nawet ja zdecydowałam się na wycieczkę rowerową, więc jedziemy zwiedzać miasto przy zachodzącym słońcu. Kacper oczywiście zatrzymał się zrobić zakupy w jakimś dziwnym sklepie, a później zrobiło się już kompletnie ciemno. Dubaj nocą robi przeogromne wrażenie, a jak pojechaliśmy pod Burj Khalifę, to nie mogliśmy przestać się gapić. Oczywiście zatrzymaliśmy się też na pokaz najbardziej popularnych fontan w mieście. Po powrocie do naszego kampera zrobiliśmy szybką obiadokolację, odpaliliśmy ulubiony serial i padliśmy ze zmęczenia. Nie spodziewaliśmy się, że spodoba nam się vanlife w Dubaju, a jednak.